Dzień dobry Państwu. Witamy na publicznej sesji otwarcia ofert przetargu nieograniczonego prowadzonego pod nazwą Budowa zjazdu z drogi krajowej numer czterdzieści dwa oraz budowa drogi leśnej w oddziale numer sto pięćdziesiąt sześć Leśnictwa Masłowice. Niniejsze otwarcie odbywa się zgodnie z zapisami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za pośrednictwem transmisji online. Otwarcie ofert nastąpi przez Komisję Przetargową w składzie Ewelina Kołodziejczyk, Piotr Kluszczyński i Grzegorz Muszyński. Kwota, jaką zamawiający przeznaczył na sfinansowanie zamówienia, wynosi sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze brutto. Jest to kwota wynikająca z artykułu osiemdziesiąt sześć ustęp trzeci ustawy Prawo zamówień publicznych. Do wyznaczonego terminu składania ofert, to jest do dnia dzisiejszego, czyli drugiego września dwa tysiące dwudziestego roku do godziny dziesiątej wpłynęły trzy oferty. Oferty są w stanie nienaruszonym i rozpoczynamy otwarcie po kolei ofert. Oferta numer jeden, numer R P W trzy osiem sześć cztery, złożona dzisiaj o godzinie ósmej dwadzieścia pięć przez firmę Hucz, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa, Boronów, ulica Częstochowska czternaście. Wykonawca zaoferował wykonanie zamówienia za kwotę sto osiemdziesiąt osiem tysięcy sto czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Wykonawca będzie miał tytuł rękojmi przez okres stu dziewięciu miesięcy. I jeszcze jedna rzecz. Zobowiązuje się wykonać obiekt pierwszy do sześciu dni, obiekt drugi przez dziesięć dni. Do dziesięciu dni. Oferta numer dwa, P U H Domax, Arkadiusz Mika, Boronów, ulica Grabińska osiem. Oferta złożona o godzinie dziewiątej dziewiętnaście, numer R P W trzy osiem sześć siedem.
Wykonawca zobowiązał się wykonać zamówienie za kwotę sto czterdzieści cztery tysiące pięćset jeden złotych osiemnaście groszy. Wykonawca będzie odpowiadał z tytułu rękojmi przez okres stu dziewięciu miesięcy i zobowiązał się wykonać obiekt pierwszy w terminie do piętnastu dni, obiekt drugi do trzydziestu dni od dnia przekazania terenu budowy. Oferta numer trzy firm, złożona przez firmę Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Usługohandlowe Iniset Piotr Motyl, Kluczewsko, Komorniki pięćdziesiąt pięć. Godzina złożenia w dniu dzisiejszym dziewiąta trzydzieści siedem, numer R P W trzy osiem sześć dziewięć. Wykonawca zobowiązał się wykonać zamówienie za kwotę sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych czterdzieści pięć groszy. Wykonawca będzie odpowiadał z tytułu rękojmi przez okres stu dziewięciu miesięcy i zobowiązał się wykonać obiekt pierwszy w terminie do piętnastu dni od dnia przekazania terenu budowy, obiekt drugi do trzydziestu dni od dnia przekazania terenu budowy. Wszelka aha, warunki płatności zgodnie z warunkami określonymi w S I P S we wszystkich trzech ofertach. Wszelka korespondencja, która będzie kierowana do Państwa w związku z procedowaniem niższego zamówienia, będzie odbywać się zgodnie z zapisami w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Na tym dziękujemy za uczestniczenie w komisyjnym otwarciu ofert i, i życzymy powodzenia. Do widzenia.